Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, a w moim pierwszym filmiku ja mam na imię Kaśka i przychodzę do Was dzisiaj z haulem zakupowym do mojego scrapbookingu, do mojego, do moich kartek, rzeczy, które sobie kupiłam w ciągu ostatnich kilku tygodni. Jest to kilka sklepów. Jest sklep na strychu, jest Amazon, jest Teddy i jest Action. Także przejdźmy od razu do, do tego filmiku, bo ja mam sporo tych rzeczy i nie chciałabym, żeby ten filmik trwał godzinę. Zacznę od narzędzi, które są troszeczkę z różnych miejsc, um, bo już nie chciałam ich jakoś wrzucać do tych konkretnych sklepów. Na przykład te nożyczki kupiłam w Teddym, dwie pary nożyczek. Ja lubię mieć nożyczki, które mają tylko jedno przeznaczenie i mam nożyczki do wstążeczek tylko i wyłącznie i do papieru a, tylko i wyłącznie. A, tak, tak to sobie wymyśliłam. I trzecie nożyczki kupiłam, to są nożyczki Tima Holtza. To są te siedem cali, a bardzo fajne do wycinania małych elementów, do wycinania elementów takich, wiecie, stemplowanych, kwiatków, listków. Bardzo ładnie tną i serdecznie je polecam, bo są naprawdę dobre. Kupiłam takie, wiecie, gąbeczki do tapowania, do mediów, do farb, do różnych rzeczy. Kupiłam radełko. Nie miałam radełka nigdy i bardzo mi się podoba efekt radełka na papierze i postanowiłam, że kupię. I do niego kupiłam filc, taki jednocentymetrowy. Także bardzo ładnie to pracuje na tym filcu i jestem zadowolona. Użyłam dopiero kilka razy i bardzo mi się, bardzo mi się podoba i na pewno będę używać bardzo często. E, tutaj mam takie, wiecie, długopisik, patyczek, nie wiem jak to się nazywa właśnie. Um, takie do podnoszenia cekinów. E, chyba tutaj są takie maleńkie magnesiki, które właśnie pomagają, żeby te cekinki w łatwy sposób umieścić tam, gdzie je chcemy. Um, także to kupiłam też. I urządzenie do postarzenia papieru z Crafter's Companion. Bardzo lubię tą firmę, mam kilka stempli też od nich i, i bardzo fajna ta firma jest. Zawiesiłam to na takim pomponie, bo takie jest małe i tak myślałam, że mi się nie zgubi po prostu, jak będzie wisiało na tym pomponie. I kupiłam również szczoteczkę taką małą do rozcierania moich um, Distress Oxide.
One są takie mięciutkie te szczoteczki. Ja mam cały komplet takich większych. Um, a pomyślałam, że taka mała też się przyda do jakichś um, mniejszych elementów. Także to są te narzędzia, które kupiłam. Takie, wiecie, najmniej może ciekawe, najmniej ekscytujące. Odłożymy na bok. I od razu chciałam przejść do sklepu na strychu, bo też nie kupiłam zbyt dużo. Kupiłam właściwie tylko stemple i dwa zestawy papierów i jakieś takie, wiecie, drobiazgi. A stemple kupiłam takie w dniu ślubu, rocznicę ślubu, w dniu waszego ślubu. I tutaj jest taka ładna z rameczką. A tu jest fajne w tym stemplu, że on, ten, to kółeczko w środku można, jest, to jest osobny stempel i można samą ramkę wystemplować lub samą, samą tą, tą część z tym napisem. Także to jest bardzo fajne. Chrzest święty, zaproszenie i tu jest ta sama sytuacja. Zaproszenie można sobie wyciągnąć i samą ramkę można coś innego wpisać. I takie zaproszenie, bardzo mi się podoba ten, ten, to pismo, takie bardzo proste. Tak? I komunijne kupiłam, bo wiecie, ja nie mam takich po, po polsku um, stempli. Nie mieszkam w Polsce, więc nie, wiecie, nie, nie mam jakoś e, takich po polsku. Także zakupiłam sobie taki zestaw. I <clears throat> pokażę Wam dwie kolekcje papierów, które mm, nie są prawdopodobnie jakąś nowością na rynku. Tak jak mówię, ja nie mieszkam w Polsce i nie, nie wiem, co jest nowe, jeżeli chodzi o papiery i o dodatki do scrapbookingu. Dopiero odkrywam te sklepy i tak w ogóle to jestem zafascynowana, jakie, jakie piękne wzornictwo, jakie piękne kolory, jakie naprawdę cudowne. Czekajcie, tam nogami. Także kupiłam ten zestaw Sapphire Days. Przepiękne błękity, takie, wiecie, krem. Przepiękne. Nie będę wyciągać każdego arkusza, pokazywać, bo mam jeszcze inne papiery, które chciałabym Wam pokazać i szkoda mi czasu teraz. Także ten i drugi kupiłam ten um, beżowy zestaw. Też piękne, piękne ma kwiaty, takie delikatne, a, ślubne, komunijne, na chrzest, na różne okazje. Bardzo ładne, piękne. I tak naprawdę, aha, i jeszcze kupiłam takie, tu mam dwa, wyciągnęłam, no, żeby pokazać Wam te takie dre-, elementy drewniane, komunijne. Już sobie schowałam resztę, pokażę Wam też, jak właśnie przechowuję takie małe elemenciki drewniane. Okej, um, co teraz? A, może z Amazonu Wam pokażę. Amazon i Teddy to będzie takie razem. <clears throat> A, ok, Amazon zamówiłam, to są cekiny, które mają przeznaczenie, to są cekiny do paznokci, bo one są takie drobniutkie, ale pomyślałam, że do kartek z shakerami będą fajnie, fajnie się sprawdzą. Cztery opakowania były w zestawie. Wydaje mi się, że kosztowały coś około sześciu euro, więc naprawdę niedużo za takie cztery paczki. E, więc to. E, również kupiłam taką szpulkę ogromną, e, perełek na żyłce. Bardzo mi się te, te perełki podobają. E, trzydzieści metrów tutaj jest, więc naprawdę bardzo dużo. E, były różne kolory, chyba sobie dokupię. Tak myślę, że dokupię różowe i niebieskie, żeby, żeby miała taki, wiecie, taki komplecik. One nie były też takie drogie. Też chyba osiem albo dziewięć euro, coś takiego. I z Amazon również, jeżeli chodzi o koron-, takie koronki, takie wiecie, dodatki, to kupiłam sobie zestaw takich koronek. Um, ich jest tutaj osiem szpulek, każda, mm, każda szpulka ma trzy metry, to mi się zdaje. I szerokością one są od jednego centymetra, pokażę Wam już tak powoli wzory, od jednego centymetra do czterech centymetrów, cztery centymetry jest najszersza. Też bardzo ładne wzory. I one też kosztowały chyba osiem dziewięćdziesiąt dziewięć euro oczywiście. Także wydaje mi się, że za tą cenę jest, jest tego sporo. I na pewno to się mi przyda. Ok. I tu są już te szersze. Ta jest moja ulubiona chyba. Zobaczcie, jaka ładna. Śliczna jest ta koroneczka. Tak, to jest moja ulubiona. I takie. Wiecie, one są takie troszeczkę sztywne w dotyku, takie. Mm, ale one będą na kartce albo na projekcie, więc nikt tam nie będzie ich dotykał za bardzo. Ok, i to są te, jest ten zestaw. Um, i jeszcze z, z koronek, ale te kupiłam już w Teddy. To też pokażę je razem. A kupiłam taką, taką białą. Tutaj mój syn jest, także może się odzywać, ale mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to. E, taką kupiłam, e, taką na szpulce. Ona jest taka elastyczna. Ta jest bardzo, jest taki gnieciuszek. Bardzo fajna. Już ją wykorzystywałam w jednym, w jednym projekcie. I taka.
I taka szeroka. Ten wzór taki, wiecie, standardowy. Ale ładnie wygląda. Okay. I taki tiul. Z, on ma taki brokat jakby w sobie. Pomyślałam, że tak może kawałeczki na, na projekt też będzie fajnie. Jakieś śmieszne pieniądze, wiecie, jakieś jeden euro czy coś takiego. Czekajcie, odłożę sobie tutaj troszeczkę na bok. Ok. I jeszcze co kupiłam w Teddy. Z takich dodatków, perełki w, w takich różnych kolorach, miks kolorów, bardzo takie małe, one chyba mają ile, czekajcie, a, a cztery, pięć, cztery, pięć milimetrów, cztery milimetry chyba. A białe i takie większe różowe i taki kolor łososiowy, bardzo ładny jest ten łososiowy, bardzo mi się podoba. E, serwetki, no, serwetki pod ciacho. E, do projektów się na pewno przyda. I takie motylki tekturkowe z guziczkami. Mm. Zobaczymy. Ok. E, <clears throat> I jeszcze ostatnią rzeczą z Amazon zamówiłam trzy dziurkacze. Trzy dziurkacze brzegowe. Ja dziurkacze bardzo lubię i używam. I te wzory są takie starsze już troszeczkę, ale bardzo mi się podobają. Wzięłam taki kwiatuszek z tą falbanką. Kwiatuszek z gładkim brzegiem. A i taki z, z motylkiem. Jestem bardzo zadowolona. Też już ich używałam i bardzo ładnie wycinają i są takie, wiecie, stabilne. Stabilne są. Um, ok, czy to wszystko już jest z tych sklepów? Tak. Ok, to ja sobie to odłożę. I pokażę Wam teraz um, e, zakupy z Action. A z takich, a może najpierw Wam pokażę też takie o, dwie rzeczy. Klej w sprayu, który bardzo mi się sprawdza i bardzo mi też był potrzebny. Um, ja kleję um, serwetki, sisal właśnie na kleju w sprayu i wtedy to się już mi nie ciapie e, tym klejem na gorąco. Także to kupiłam.
A, i tą biegownicę. Ale tu zauważyłam, że coś mi chyba brakuje tutaj. Nie wiem, czy ktoś to wyciągnął. Tu jest otwarte z tyłu. Nie wiem, co tutaj było, bo wiecie, łapnęłam ją, nie przyuważyłam. Zauważyłam dopiero w domu, jak byłam, więc mam rachunek i, i pójdę chyba i sprawdzę, bo tutaj takie jest, wiecie, puste, nie wiem. Jeżeli wiecie, co tutaj było, to dajcie znać w komentarzach. Um, no nie wiem, muszę wymienić chyba. W każdym razie kupiłam ją, ja mam dużą biegownicę Marty Stewart, ale taka poręczna na biurko, myślę, że się przyda, zwłaszcza do robienia kartek właśnie. Ok. Um, I z, kupiłam bazy, bazy do kartek, um, trzy paczki takich kraftowych, po osiem, osiem kartek, osiem kopert. To ułatwia nam życie, jak wiemy. Nie musimy już mierzyć, ciąć i tak dalej, więc ja lubię mieć to przygotowane. I kupiłam, a, i kupiłam dwie białe z tej samej serii. Zużyte. I kupiłam również takie bardzo ładne um, Linen Cardstock Metallic. To są, o, nie wiem jaka to jest gram, dwieście pięćdziesiąt gram, więc one nadają się na bazę kartki. E, one są takie ładne, um, mają taką strukturę właśnie lnu i mają dodatkowo właśnie ten metaliczny taki, wiecie, połysk. Nie wiem, czy go tutaj będzie widać, może troszkę. Tak, widać troszkę. Jest, są przepiękne te, te karteczki. Um, I kupiłam również kilka wykrojników właśnie w Action. Wykrojniki, które już nie wiem, czy są one. Um, kupiłam taki ślubny. Przepiękne narożniki. Dwa rozmiary. E, taką rameczkę, takie trzy rameczki właściwie tutaj są. Znaczy to są takie nie ramki, tylko um, serwetki. E, kwiatki. Takie kwiatki. To bardzo mi się spodobało. Ja polowałam na takie drzewka, bo mam kilka takich zestawów stempli. Wiecie, wiewiórki, sarenki i tak mi się podobało zawsze taka scenka leśna, jakaś, czy to zimowa, czy jesienna i nie, nie mogłam tego znaleźć nigdzie. I, i tutaj jest jeszcze taki lisek, można sobie go zbudować z tych wykrojników. I właśnie te drzewka są super. Listki i kwiatuszki jeszcze takie.
Listki i takie elementy ozdobne. I to z wykrojników tyle. Okay. Tu. Dobrze. I z papierów jeszcze Wam pokażę. Kupiłam taki pa- papier, to jest ten welum, czyli mm, kalkowy papier. Taki bloczek A pięć. A ma bardzo ładne wzory w takich różach. Tu są piękne, zobaczcie, deseczki. Mam nadzieję, że widać. A, przepiękne kwiatuszki. Chyba jest po trzy arkusze z każdego. Takie kwiatuszki. Ładny zielony na listki. Można wyembosować, zestemplować. Te różyczki są moje ulubione. Zobaczcie, jakie ładne. Te różyczki śliczne są. Takie delikatne. No. Bardzo ładny papier, dobra. A, i taki bloczek A cztery. Z, tutaj mm, nie jest za wiele, za wiele takich papierów, ale jest dużo elementów do wycięcia. Czekajcie, tutaj jest akurat kilka. O, takie w kolorach, w kolorach e, takich fioletów, różowe. Bardzo dużo elementów do wycięcia i sporo napisów. Też można fajnie w ramkę, ramką jakąś wyciąć. Aha, i one są na takim też kalkowym papierze, więc też fajne. Fajna sprawa. Jest to. E, dwa bloczki, dwa bloki jeszcze papierów kupiłam w Action, takie trzydzieści na trzydzieści. Pierwszy to jest Essential Textures. Takie y, przydają się na tła. Pokażę Wam tak, postaram się troszkę tak w miarę szybko Wam to pokazać. Te są bardzo fajne. One są dosyć grube, te papiery. Zobaczcie, tutaj jest taki marmurek jakby. Taki mm, w róż wpadający. A deseczki. Tu są takie, wiecie, vintage deseczki. Róża. A, te akurat mi się nie podobają, ale tutaj z drugiej strony jest też ten, a, ten taki marmur w brązach, więc też jest ładny. I tu już chyba się troszkę powtarzają te wzory. Tak, tu już się troszkę powtarzają. A nie piszę tutaj. A nie, jest. A dwadzieścia cztery, mm, dwadzieścia cztery kartki z dwóch stron a, Drukowane. I drugi zestaw kupiłam Vintage Basics. Ten mi się bardzo spodobał. Bardzo ma ładne wzory. I on ma też embossing złoty, więc zobaczcie, jak to ładnie się świeci. I z tego, co tak sobie tutaj oglądnęłam, to jest jeden, jeden arkusz jest taki a, bez embossingu i jeden jest z embossingiem. One są jedno, jednostronnie drukowane. Zobaczcie, taka piękna ramka tutaj na layout. Ślicznie wygląda. To jest piękne. Taki len, jakby taki, wiecie, jakby stary worek mi się kojarzy. I te są takie piękne, klasyczne, ele- bardzo eleganckie. Zwłaszcza z tym embossingiem na złoto. Piękne. Tutaj znowu z tą rameczką też ona jest taka ładnie złocona. I tu już się coś powtarza chyba. A nie, jeszcze tutaj jest takie. Ok. Także te papiery bardzo mi się spodobały. Troszkę nadrobiłam sobie z papierami. Um, ok. Um, aha, chciałam Wam pokazać te, co kupiłam jeszcze właśnie i jak to, to jest takie coś do przechowywania. Kupiłam e, to pudełko na, na herbatę z przegródkami i tak pomyślałam sobie, że tutaj bardzo fajnie będzie przechowywać te wszystkie takie drobne, drewniane elementy, bo to wiecznie mam w tych woreczkach i zapominam w ogóle, że to mam w tej szufladzie, a tak to jest ładnie tutaj wyeksponowane gdzieś tam, a nawet jak się jest to w szufladzie, to ja to po prostu widzę cały czas. I tutaj właśnie sobie wrzuciłam te kategoriami serduszka, strzałki, literki, tutaj jakieś bożonarodzeniowe i tutaj wszystkie takie kwiatki, a, kółeczka okrągłe, jakieś takie tego typu rzeczy i to jest naprawdę, bardzo mi się to a, spodobało. Też jakie, jakieś śmieszne pieniądze kosztowało chyba cztery euro czy coś takiego. Także to. I z takich drobnych rzeczy a, kupiłam a, takie serduszka, naklejki. Fajne na, na taką dziecięcą może karteczkę dla dziewczynki. A, i takie dwa zestawy. Czekajcie, to otworzę, bo to się świeci na pewno.
Okej, dobra. E, fioletowa i taka różowa. Też mi się bardzo spodobała. E, pilniczki do paznokci, które używam do ścierania papieru. E, takie ładne różowe z chmurkami i serduszkami. Za jakieś też sześćdziesiąt centów lub coś takiego. I jeszcze takie e, samoprzylepne, już z podklejone taśmą, takie tasiemki w kolorze, ładne te kolorki, takie seledynowe. Taki zestaw. I jeszcze dwie koronki. Jedna taka też blada, bladoseledynowa. A i druga bardzo ładny ma kolor. Ona jest taka brąz. Brąz taki, czekajcie. Może to będzie widać? No, tak nie widać za bardzo, ale bardzo ładna jest. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Ok, i kupiłam, słuchajcie, piękne stempelki. Jak te stempelki zobaczyłam za jeden euro, to stwierdziłam, że muszę je mieć. Nawet oczywiście będę ich używać, ale one tak pięknie, ja już je wyeksponowałam sobie tutaj na, nad moim biurkiem. Mam taką półeczkę małą i mam poukładane drewniane stempelki. I zobaczcie, jakie one są piękne. Ptaszki. Taki ptaszek zimowy. Śliczny. Kwiatek. Misiu. I taka różyczka śliczna. To nie wiem, róża chyba. Z tych stempelków jestem bardzo zadowolona. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. I one tak ładnie tutaj nad tym biurkiem też wyglądają. E, ok, i ostatnią rzeczą, którą Wam chciałam pokazać, zostawiłam na koniec, bo nie wiem też, czy a Wy się interesujecie takimi rzeczami. Ja się bardzo interesuję. Słuchajcie, to ja zastanawiałam się, czy to brać w ogóle, bo ja takich rzeczy już nie potrzebuję, bo mam całą szufladę. Ale zobaczyłam taki zestaw i pomyślałam, że to jest piękne i sobie kupię. Bo to też było bardzo tanie. To jest kalendarz, taki planer, wiecie, planer. Takie bindowanie ma na te kółeczka z takimi gwiazdkami. W przepięknym takim pudrowym różu. Pokażę Wam taki layout, jak wygląda. Tutaj jest kieszonka, możecie sobie włożyć jakieś rachunki lub jakieś zdjęcia być może. Przepiękny ma ten kolory i to wzornictwo całe. Aha, i jeszcze chciałam Wam pokazać, jak wygląda tydzień. Tydzień wygląda tak, czyli pionowe kolumny, które ja bardzo lubię. Dla mnie to jest taki przejrzysty bardzo układ.
Tak. Ok. I tutaj mam y, kartki na, na zapiski. Aha, i tutaj jest coś takiego fajnego. Chciałam Wam też to pokazać. E, takie, wiecie, na wspomnienia. Można zdjęcie włożyć, tutaj datę wpisać, jakieś wspomnienie. E, wydaje mi się, że to jest bardzo fajne. Są te strony akurat wymyślone. I tutaj jest notes i na końcu jest, e, są karteczki z naklejkami takimi do planera. Zobaczcie. Piękne. I tutaj jeszcze są takie koszulki, dwie, z kieszonkami. Też tak myślałam, że można zdjęcia włożyć lub właśnie jakieś rachunki, czy no, co tam ktoś potrzebuje. I do tego to osobno, to osobno się kupowało, ale to skoordynuję jedno z drugim, bo to są te same wzory i to jest, tutaj też są takie naklejki do, do planera. Tu na początku są cztery arkusze takiego większego formatu, takiego jakby papieru do pakowania. Prześliczne te wzory są. Pokażę Wam te ptaszki, które mi się najbardziej chyba podobają. Mhm. I tutaj ma, na początku są takie cieńsze kartki w przepięknych też kolorach. I tutaj zobaczcie te ptaszki. I później zaczynają się karty, które spokojnie, one mają te tłoczenia, tutaj te napisy i te dodatki, taki rose gold. Przepiękny. Tak myślę, że też na kartki można to wykorzystać jako takie, wiecie, też można wyciąć albo coś. Są dwie strony, a tutaj takie typowo planerowe. D J! D J! To mój syn, przepraszam Was, ale on coś ogląda tutaj na komputerze, na słuchawkach i chyba się zapomniał. A i takie strony. Bardzo ładne też na kartkę. Ja tutaj widzę też wycięcie jakieś właśnie w ramkę. I tagi, które można też albo na kartkę, albo właśnie do tego planera. I tu są jeszcze takie elementy tekturowe, te heksagony. Bardzo mi się to podoba. Zobaczcie, jaki to jest piękny ten design. Aha, z jednej strony można w ten sposób, można, można ten wzór wykorzystać, który tam chcemy. I naklejki już typowo takie do planera. One wielkością te naklejki pasują do, do tych boksów, które tam są w tym układzie tygodniowym.
E, bordery. E, to z kolei chyba pasuje na ten boczny tutaj um, panel, tak mi się wydaje, że to pasuje. O tutaj. O, tutaj chyba to pasuje. E, rozmiarem. Tak, można sobie wkleić to tutaj. I co jeszcze tutaj jest? Tu są, tu jest taka strona do kolorowania. A tu jest jakaś, nie wiem, jakaś chyba kopertka lub coś takiego. Tak. I na końcu też kieszonka i jest takie mm, pudełeczko i tutaj są cyfry, znaczy liczby i takie pudełeczko do składania, wiecie. Takie pięknie to wygląda. Ja mam całą szufladę, tak jak mówię, takich różnych planerów, organizerów i tak dalej, więc myślę, że w tym roku już tego nie zacznę używać, ale na przyszły rok tak mi się spodobało i jest naprawdę przepiękne, więc stwierdziłam, że kupię. I to już wszystko, co chciałam Wam pokazać na dzisiaj. Jest tego trochę. A mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Mam nadzieję, że Wam się te rzeczy, które kupiłam, też podobają. Biegnijcie, biegnijcie do Action, bo ja to kupiłam dosłownie wczoraj, więc jeszcze myślę, że te rzeczy są. No przynajmniej tutaj, gdzie mieszkam, w Austrii. Nie wiem, w Polsce wydaje mi się, że to jest to samo wszystko. Zapraszam Was do, do oglądania dalszych moich filmików, które mam nadzieję się pojawią i do zobaczenia następnym razem. Pa!